Witam, Adam Kopeć z portalu Excel i Adam, porada 99. Jak wyszukiwać poziomo? W Excelu są dwie ważne funkcje do wyszukiwania: wyszukaj pionowo i wyszukaj poziomo. W większości sytuacji wykorzystujesz funkcję wyszukaj pionowo, ponieważ dane tak są ustawione. To bardziej standardowym podejściem jest, że te dane są ustawione w kolumnach i po kolumnie szukamy. Ale czasami zdarzą Ci się dane zapisane w taki sposób jak tutaj, no bo teraz jest przy takiej małej ilości danych. Wygodniej jest to zapisać w tą stronę, jest to czytelniejsze. Więc teraz wykorzystamy funkcję wyszukaj poziomo. I ona działa na takiej samej zasadzie jak wyszukaj pionowo, z której częściej się korzysta, tylko właśnie szukamy w poziomie, po wierszach, nie po kolumnach. Najpierw odniesienie, czyli czego szukamy. W naszej sytuacji no to jest wartość, komórkę nad nami. Tu kopiując formułę w prawo, chcemy, żeby i ta komórka się kopiowała w prawo, żeby to odniesienie kopiowało się w prawo, więc możemy tu zostawić odwołanie względne. Następnie tablica, czyli gdzie szukamy. My szukamy tu w aktualnych przelicznikach walut, aktualnych kursach walut, więc zaznaczamy ten obszar, naciskamy sobie F4, żeby zalokować bezwzględnie, ponieważ jak będziemy formułę kopiować w prawo, chcemy, żeby cały czas nasze odwołanie było do konkretnie tego obszaru. Następnie numer wiersza, tak zamiast numeru kolumny, numer wiersza, z którego chcemy wyciągnąć dane. Dalej, pierwszego elementu odniesienia szukamy w pierwszym wierszu. Tego odniesienia numer wiersza może być dowolny. Tu mamy akurat tablicę, która ma tylko dwa wiersze, ale to może być właśnie dowolny wiersz z tablicy. Ta tablica tutaj może być większa, szersza, mieć więcej wierszy. W naszym prostym przykładzie to jest po prostu dwójka. I tu jeszcze ostatnia opcja, czy szukamy na zasadzie przybliżonej, czy dokładnego dopasowania. Ponieważ ja tutaj nie sortowałem tych walut alfabetycznie, więc potrzebuję wybrać wartość fałsz, ewentualnie wpisać 0, które w Excelu są w większości sytuacji równoważne. Więc zamykam sobie nawias, naciskam Enter i tu już mi wyszukuje odpowiednią wartość. Jak przeciągnę sobie formułę w bok, no to wyszukuję odpowiednie wartości z tabeli na podstawie tego, co tu jest. Jeśli tutaj sobie na przykład zmienię wartość, było wyciągana z dolara, teraz sobie zmienię, no to formuła się aktualizuje. Tu potrzebujemy tylko teraz zamienić kwotę na kwotę w złotówkach. Tak, tu zauważyłem, że niepotrzebnie napisałem wartość i zaznaczyłem sobie formatowanie walutowe, więc tu sobie nałożymy Ctrl Shift tylda, ogólne formatowanie. No i tu brakuje nam jeszcze części formuły, właśnie mnożącą kurs dla danej waluty przez kwotę. Tu znowu możemy sobie pozwolić na odwołanie względne, ponieważ kopiując formułę w prawo, będziemy chcieli, żeby to odwołanie też się zmieniało, więc naciskam tutaj Ctrl Enter, zatwierdzam wynik i mogę sobie albo formułę tutaj przeciągnąć do końca tak jak wcześniej, albo zaznaczyć cały tutaj obszar Ctrl Shift strzałka w prawo do końca i nacisnąć Ctrl R. Na tej zasadzie mi wypełni zaznaczony obszar formułą z prawej strony. Podejrzymy sobie na koniec F2, czy odwołuje się do poprawnych komórek, do poprawnych zakresów. Wszystko jest w jak najlepszym porządku i tak można wyszukiwać poziomo w Excelu. Zachęcam Cię do subskrypcji kanału po więcej porad i informacji na temat Excela.